Witajcie moi drodzy, przychodzę dzisiaj do Was z book haulem. Jest koniec kwietnia, więc myślę, że po prostu <laughs> zakwalifikuję ten book haul jako majowy. Przychodzę dzisiaj do Was z dosyć pokaźną kupką. Tutaj mam ile? Pięć książek wziętych z biblioteki, w tym trzech już wiem na pewno, że nie przeczytam. Zaraz Wam powiem dlaczego. Kilka książek tutaj przyniesionych z biblioteki za złotówkę, niektóre za darmo, inne tutaj za jakąś symboliczną kwotę i jedna książka zamówiona tutaj na Allegro. Także może zaczniemy od, zaczniemy może od tych książek za złotówkę. Tutaj mam między innymi właśnie książkę Prorocy nie chcą być bogami od Mojżesza do Mahometa. Tak wygląda okładka. Jest to książka wydawnictwa Iskry, także jedno z moich ulubionych wydawnictw. Tutaj jest po prostu wielu proroków opisanych. Mojżesz, Budda, Konfucjusz, Jezus, Mahomet, tego typu postacie. Także bardzo się cieszę z posiadania tej książki. Dalej My rządzimy światem. Zebrał i ułożył Kiejstut Szymański. Aforyzmy, złote myśli i przysłowia o mężczyznach. I jest to, słuchajcie, bardzo duży zbiór dosyć znanych autorów tutaj, przysłów, właśnie aforyzmów, jakichś takich kawałków tekstów z jakichś książek czy też artykułów naukowych. Między innymi Vincent van Gogh, Oscar Wilde, Antoni Czechow. Także tutaj dosyć znane postaci. Przeglądałam to i wydaje mi się, że będzie to bardzo ciekawa lektura. Dalej mam dwie książki tego samego autora, Kornela Makuszyńskiego. Książkę pierwsza to książka, której wcześniej jakby nie widziałam ani nie miałam z nią styczności. Jest to Złamany miecz. Taka prosta zielona okładka. A druga książka są to Szaleństwa Panny Ewy, wydawnictwo lubelskie. I książka wzięta oczywiście ze względu po prostu na autora, ta poprzednia Złamany miecz, a ta rzeczywiście na tytuł. Zdaję sobie sprawę z tego, że są to książki głównie dla młodzieży, bardziej również dla dzieci, ale jest to klasyk. Znacie mnie i wiecie, że właśnie tego typu książki uwielbiam zbierać. Dalej, słuchajcie, są to dwie książki, które chyba źle wyjęłam. Tak, dwie książki, które źle wyjęłam. A może nie? Hmm. Nie, słuchajcie, dobrze wyjęłam. Także są to trzy książki, które jeszcze kup- przyniosłam w Olsztynie. Tak szczerze mówiąc, nie jestem nawet pewna, czy ich Wam nie pokazałam w poprzednim book haulu, więc jeżeli to zrobiłam, to po prostu nie zwracajcie uwagi. Trzy książki Aleksandra Krawczuka z tego wydania, które już posiadam. Pierwsza to Julian Apostata, Konstantyn Wielki I Maraton. Także wydanie, które bardzo lubię, wydanie, które bardzo <laughs> fajnie wygląda na półce razem z innymi. Także cieszę się, że udało mi się to przynieść. Dalej, słuchajcie, mam dwie, dwa tomy Jarosława Iwaszkiewicza opowiadań. W taki sposób, tak, tak wyglądają okładki tych opowiadań. Także są to po prostu takie, takie prościutkie niebieskie, prościutkie niebieskie okładki, nic szczególnego. Wydawnictwo... <laughs> Nie pamiętam. Wydawnictwo Czytelnik i jest to rok pięćdziesiąty szósty, także w tym momencie też jeden z najstarszych y, y, egzemplarzy w moim domu. Prosta tutaj czcionka, prosty, prosty skład książki, przyjemny do czytania, także bardzo fajne, fajne wydanie. Dalej Józef Ignacy Kraszewski, Chata za wsią. Nie mam zielonego pojęcia, o czym dokładnie będzie ta książka. Mogę się tylko mniej więcej spodziewać na podstawie tego, co już wiem o Kraszewskim. Um, I cóż, no oczywiście książka wzięta ze względu na autora, także zobaczymy, jak będzie mi się podobała. I słuchajcie, kolejny zbiór, um, kolejny zbiór książek Żeromskiego. Tutaj już Wam pokażę, jak to wygląda. W taki sposób wygląda całe wydanie. Tutaj nie widać tych numerków, na szczęście zresztą, bo prawdopodobnie całości nie zbiorę. Chodzi o to, że są to, jest to zbiór, który nazywa się Dzieje Grzechu. I w tym, słuchajcie, przypadku... Nie, przepraszam, nie zbiór. Chociaż zaraz. Tak, to jest jeden z tomów powieści. Ten akurat nazywa się Dzieje Grzechu. Tutaj również już mam. Dobrze. To jest pierwsza część, a to jest część druga tego zbioru. I tutaj mam, słuchajcie, jeszcze syzyfowe prace Stefana Żeromskiego, które mam w średnim wydaniu, które mi się średnio podoba, także to będzie, to będzie bardzo fajną odmianą na mojej półce. I to wszystko, słuchajcie, jeżeli chodzi o książki, które przyniosłam z biblioteki, które kupiłam, przyniosłam dla siebie. Teraz chciałabym Wam pokazać jedną, którą zamówiłam. Jest to jedna z moich najbardziej ukochanych i wyczekiwanych książek od kilku ładnych lat. Nie pokazywałam Wam jeszcze Belgariady. Mam zamiar niedługo nakręcić ten film w ramach tego cyklu Książki mojego życia właśnie na temat Belgariady. Myślę, że może jutro będę miała czas na nakręcenie tego. W tym momencie w domu posiadam tylko Belgariadę, Polgarę Czarodziejkę i kodeks, kodeks Riwański. I postanowiłam po prostu powoli zacząć zamawiać sobie Maloren. I tutaj właśnie przyszedł do mnie pierwszy tom Malorenu Strażnicy Zachodu. Jest to inne wydawnictwo, inne wydanie niż to, które posiadam, ale niestety w tamtym nie mogłam po prostu nigdzie znaleźć, jest ono niedostępne.
W tym przypadku wydawnictwo Amber. Mam nadzieję, że po prostu będę w stanie przynajmniej w tym wydaniu zebrać całość, bo ym, tak jak Belgariadę łatwo kupić, tak Malloren już naprawdę jest bardzo ciężko dostępny i książki dochodzą tutaj do cen do stu złotych. Mi akurat pierwszą część udało się kupić za pięćdziesiąt, aczkolwiek wiem, że kolejne części są po prostu droższe. I a propos, słuchajcie, Dawida Eddingsa, o którym już Wam mówiłam i wcześniej, i, i właśnie jest to autor osławionej Belgariady. Wypożyczyłam sobie z biblioteki pierwsze trzy tomy Marzycieli. To jest taki cykl kolejny napisany przez Eddingsa, również z tych starszych. Postanowiłam, słuchajcie, zapoznać się z pozostałą częścią jego dorobku pisarskiego, ale niestety, słuchajcie, się zawiodłam. Może powinnam była się poddać po połowie książki albo po pierwszej części przynajmniej, ale niestety stwierdziłam, że mimo wszystko prawdopodobnie Eddings po prostu jest dla mnie takim autorem, autorem jednego cyklu, autorem, który po prostu urzekł mnie, ale po pierwsze w dzieciństwie, a po drugie właśnie jednym cyklem swoich książek. I zaczynam rzeczywiście rozumieć krytykę, która idzie w kierunku Eddingsa ze strony pisarzy, krytyków. Rzeczywiście jest to autor odrobinkę infantylny, infantylny w, w wyrazie i w tym, w jaki sposób pisze. Także no niestety nie skończę tej, tej serii, bo mi się po prostu nie spodobała. Wzięłam z biblioteki jeszcze dwie książki, które mam nadzieję przeczytać w całości. Na pewno, na pewno przeczytam w całości Przypadek Adolfa H. Erika Emanuela Schmidta. Tutaj jest historia jedna, to jest jedna z dłuższych książek Schmidta, bo jak wiecie, on pisze głównie opowiadania albo właśnie tego typu kobyły. I tutaj jest historia Adolfa Hitlera, co by było, gdyby został przyjęty na Akademię Artystyczną. I właśnie te inne wydarzenia przeplatają się z tymi, które miały miejsce naprawdę, także jestem bardzo ciekawa, jak mi się ta książka spodoba. Miałam wprawdzie czytać książki Schmidta dopiero po ich kupieniu, ale niestety w tym momencie na razie nie mam na to środków, więc będę po prostu wypożyczała z biblioteki co się da. Druga książka jest to Ulysses Jamesa Joyce'a i mam tutaj bardzo duże wątpliwości, czy uda mi się tą książkę przeczytać. Słyszałam na jej temat dużo złego, również dużo dobrego. Nie mam <laughs> zielonego pojęcia, jakie będzie moje własne zdanie. Zobaczymy. Wiem na pewno po otwarciu i po zobaczeniu pierwszych kilku stron, że nie jest to książka prosta. Ehm, prosta, jakby to powiedzieć. Ludzie mówią, że w trakcie czytania odnosi się wrażenie, jakby czytało się książkę napisaną przez człowieka chorego na schizofrenię. Także ym, zobaczymy, jak mi się to spodoba. Trzymajcie kciuki, żebym nie odpadła przy pierwszych stronach, bo mimo wszystko jest to klasyka, z którą chciałabym się zapoznać. I tak jak byłam w stanie sobie odpuścić po pierwszych kilkunastu, kilkudziesięciu stronach tego typu książkę, to nie chciałabym to zrobić przy Joyce'ie. Także trzymajcie kciuki, żebym dała radę. I to by było, słuchajcie, na tyle. Wszystkie książki, które zebrałam przez ostatnie trzy cztery tygodnie niecałe.
I tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, życzę miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa.